Cinzano Asti. Bardzo smaczne Cinzano. Widzicie, u nas wszędzie są te takie z tym. Jedna pani mi napisała, jaki dziwny ma rant, nie? Ale tutaj te ranty są wszędzie takie ostatnio. W zasadzie wszystkie mają takie poszarpane, można nazwać. Ta misa jest ciekawa. Bardzo ładna. A ta to już w ogóle ogromna. Waży chyba z 5 kilo, jak nie więcej. Ale dzisiaj jest fajny Flohmarkt, naprawdę. Fajny Flohmarkt. Ciepło już bardzo. Ale wiecie, jak się o 7 wychodzi, to trzeba się ubrać porządnie, bo jest po prostu chłodno, nawet w lato. I trzeba ubrać pełne buty. Nie można sobie iść w klapeczkach, ani w sandałkach, bo niestety w sekundę ma się nogi brudne, a tu jest taka droga, taka, więc niestety na klapeczki nie da rady na Flohmarktach. Także radzę ubrać dobre obuwie. Bo jak to się chodzi 2 godziny, to się po prostu sypie tymi kamyczkami, sypie się po nogach. Cóż to takiego? Jakieś małe puzderko. Jak to się otwiera. Tych kryształów ostatnio coraz więcej. Ludzie się pozbywają najwyraźniej. Ten też jest bardzo ładny. Uuu, ciężki. Piękny. Ale jest uszkodzony, widzicie? Szkoda, bo jest naprawdę fajny. Tutaj.
Kienzle. Kienzle. O, tutaj mamy coś dla fascynatów takich zegarków. Chyba nie srebrny, albo raczej nie. Za 6 euro.
Muss man auch. Ja, das ist doch super.
Matrioszka.
Ja, kannst du einfrieren alles. Hast du gesagt, das war doch bestimmt herrlich.
Ja, Nasenpiercing hast du auch. Ja, da unten. Ach so, ich dachte. Nee, nee, das sind Ohrringe. Das da unten, das sind alles Piercing. Das sind Ohrringe. Nein, nein, das geht gar nicht ab. Auch wenn du mit Also, das ist Kette und Ring.
Fajny ten. Ale to chyba plastik jest. Tak mi się wydaje.
Ich hätte gerne für das Set 5 Euro. Alles, ich habe die festgemacht. Weißt du warum? Weil die mir dauernd die Sachen klauen. Deswegen habe ich die festgemacht.
Ach so, ja, ich dachte mir auch so gerade hier, was ist das denn?
Ja, das, weil die Leute nehmen das dann und dann schmeißen die das und da habe ich keine Lust mehr drauf.
Ja, haben sie gut gemacht. Auf jeden Fall haben die keine Halskette.
Ja, nee, nee, die nicht. Das sind nur Ohrringe.
To jest Nachtmann.
Wenn du das haben willst,
To są bardzo drogie kryształy.
Nein, alles gut, alles gut. Weil ich wollte eigentlich die mit
Karstadt, kupiony w Karstadcie. Wie teuer ist die Kerzenständer?
12 Euro.
12 Euro.
Ja, das ist die Sonne. Deswegen habe ich einen Schirm, weil die genau in mein Gesicht fallen. Dann sehe ich heute Abend wieder aus wie ein Krebs.
Mam takie same w domu.
<laughs> Schöne Küchendeko.
Hab ich gleiche.
Ja, ich habe auch sowas zu Hause, aber andere Farbe.
Ja. Tu uszkodzona z boczku.
Winterling. Wybaczcie, że muszę to tak rozdzierać, ale no innej opcji niestety nie ma. Ktoś to musi pierwszy zrobić. No to są Czechy. Zobaczmy, nie są Czechy, ale bardzo ładne. Bardzo ładne.
Ihre Frau unterbietet sie dann noch.
No to jest to samo. Tu też jest kryształ, bo już czuję. Tu ten sam. To jest wazonik. Mam jakąś wazę. Tu mamy kieliszki rymery. Zielone. A tu też jest kryształ, chciałam powiedzieć.
Ja, genau. Wunderbar. Einfach nur so, dann sind sie nicht zusammen, dann können sie nicht schneiden. Ja. Besten Dank, ne?
Dann machen wir das anders.
Nee, klappt so.
Da brauchst du nur mal anzustoßen.
Jo, prima. Schönen Tag, ne?
Jo.
Mein Papa 81, alles Mein Papa 81, alles Jeden Tag Oper. Früher immer Stadion.
Ich habe auch in Menschen Okay, alles klar.
Das ist alles komplett, ne?
Mhm. Okej.
Mit Tee, mit Kaffee, Stövchen, Zucker, Milch, das dabei, alles komplett.
Wiktoria?
Ich wollte für alles komplett 15 Euro.
Mhm, okej.
Wenn ich in Ostfriesland das verkaufen würde, da krieg ich ja 10-fache mehr.
Dankeschön. Echt?
Ja.
Ja, die gehen da auch hin. Hier bei
Was war das denn?
I tu są wklejone znaczki już. No to wklejone to chyba źle. Ktoś się mnie kiedyś pytał w komentarzach, czy spotykam znaczki. I szczerze, tydzień temu spotkałam i znowu. Ale to są ostemplowane, chyba są po prostu wycięte z kopert. To nie są nieużywane. Albo niektóre są, a niektóre nie. Nie znam się niestety.
Ah, so. Ja, ja. Zu klein.
Schumann. Wie teuer? Schumann? 4 Euro. Witajcie kochani, ja już po Flohmarkcie. Był to naprawdę mega Flohmarkt. Takie zdarzają się tylko niestety od czasu do czasu, gdzie jest bardzo dużo stanowisk, gdzie jest po prostu dobry towar, gdzie jest pogoda i po prostu jest dużo fajnych rzeczy i chodzi się i oczy się otwiera tak, że normalnie szok. Już Wam pokazuję, co kupiłam. Jest tych rzeczy trochę. Bardzo fajne perełki dzisiaj dostałam. Zacznę może od obrusów. Nie każdego może obrusy interesują, ale wiecie co? Można tam trafić na takie obrusy, takie trochę rękodzieło, że aż szkoda ich nie pokazać. Słuchajcie, pierwszy obrus jest taki i na pewno jest robiony ręcznie, bo nie wierzę, że inaczej chyba nie ma możliwości. Słuchajcie, wygląda tak. Jest tu pięknie robiona taka, nie wiem, czy to jest koronka, czy to jest raczej w rękach robione. Nie wiem, jak to się nazywa, bo nie znam się po prostu na tym. I zobaczcie, ona jest tak pięknie, ten obrus jest tak pięknie wyszywany. Na środku nie ma nic, natomiast po bokach ma takie żółte kwiatki. O, tak. Przepiękny jest ten obrus, naprawdę. Słuchajcie, obrus kosztował 3 euro. I te kwiatki oczywiście są bardzo ładnie wyszywane. Wygląda to tak. O, z daleka pokażę. Taki kwadratowy. I to jest jeden obrus i on kosztował 3 euro. Następny obrus jest biały. Kosztował 2.
Jest takie motylki, wiecie co? Ale wydaje mi się, że te motylki zostały doszyte. Być może ten obrus był kupiony taki gotowy. Co prawda nie ma metki, ale trudno określić. Ma tutaj taką bardzo ładną, no może z tej strony, ma taką bardzo ładną koronkę przyszytą i te motylki może wcale nie są doszyte, znaczy doszyte tak czy siak są, ale tutaj też są motylki, widzicie? To jest taki trochę bawełna, ale to, co tu jest wyszyte, te motylki, to takie jest jakby błyszcząca jest ta nitka, nie? Dobrze to widać? No nie dobrze to widać. O, teraz może. I tu zawsze jakoś światło. Jejku. O, teraz. Światło mi tu zawsze za bardzo, albo za bardzo świeci, albo za mało. I są to takie motylki wyszyte, o widzicie, w różnym kolorze. I on też jest, ten obrus też jest taki duży mniej więcej jak tamten. O. I ten kosztował 2 euro, nie? I jeszcze mam dwie poduszki. Słuchajcie, te poduszki są z Ikei. Ja jakoś wielką fanką Ikei nie jestem, chociaż kiedyś byłam. Ale one akurat są bardzo trwałe, bo ja takie mam, tylko że ciemne. I te kosztowały euro, więc wzięłam, bo bardzo mam je długo i nic się z nimi nie robi. Nic się z nimi nie one się nie mechacą, one się nie psują. W Ikei kosztują, podejrzewam, bo być może są jeszcze do kupienia. I kosztują w Ikei chyba 6-7 euro. Teraz te poduszki podrożały. I za euro myślę, że warto zainwestować, bo mi bardzo długo wytrzymają. I mam takie dwie. Tak, ja mam dwie. O. Słuchajcie, następną rzeczą jest, <clears throat> ciekawe czy poznacie, co to jest? O, ale cudo. Wielkie jest, ja wam powiem. Ja mam już takie, ale tamte mam dużo mniejsze. Tamte mam może takie, o dotąd. I ta misa w ogóle jest taka dużo, dużo mniejsza. Ta jest naprawdę ogromna. Ma takie, wiecie, promyki, trochę kolorów takich lila, trochę różu, coś takiego. Słuchajcie, to jest krosno, prawdopodobnie Makora. Huta Krosno Józefina. Prawdopodobnie Makora. W internecie, wiecie co, pokazuje mi nieraz takie różne dziwne rzeczy, jak się takich rzeczy szuka, że no nie wiem, prawdopodobnie się chyba ktoś myli, bo mi się wydaje, że to jest krosno. Ale może jeszcze ktoś to robił podobne, trudno powiedzieć, nie? Także bardzo ładne to jest. Jeśli dobrze pamiętam, kosztowało to 3 euro albo 4, już teraz nie pamiętam, za ile to kupowałam, ale na filmiku widzieliście. Słuchajcie, nawet jak kosztowało 4, to to jest w ogóle śmieszna cena.
Nie ma nigdzie uszczerbku, jest w idealnym stanie. Ja zawsze boję się, jak wracam z Flohmarktu i takie rzeczy trzymam, to zawsze się boję, że mi się to gdzieś po drodze rozbije, bo byłaby katastrofa. No ale super, super zakup. To w ogóle była nalepka na dole, ale niestety już jej nie ma. Ktoś ją zdarł? No, także nie ma jej niestety. Słuchajcie, znowu, znowu polska rzecz. Też jestem ciekawa, czy to rozpoznacie, co to jest. Znaczy widzieliście pewnie na filmie. Słuchajcie, to jest Ząbkowice i to jest Kora z serii Kora, świecznik za euro. Także też super sprawa. I teraz sztos. Jeszcze będą ze dwa sztosy. <laughs> Dzisiaj naprawdę obrodziło. Słuchajcie, patrzcie na to. Uuu, ale naprawdę. Nie wiem, czy to nazwać patera, czy to nazwać misa. Cudowna. Czy to jest Murano? Odwieczne pytanie, czy to jest Murano. Myślę, że nie ma znaczenia. Nawet jeżeli jest to szkło, to jest przepiękne. Trochę jak koszyk, bo to ma takie, widzicie. Można tak chwycić, ale to tak ryzyko chwytać. Od spodu wygląda tak. Słuchajcie, kosztowało 15 euro, więc naprawdę mega cena. I słuchajcie, jak widzę, że cena jest dobra, to się nie targuję, dlatego że za takie coś 15 euro to nawet nie ma co spuszczać, bo to jest naprawdę mega dobra cena. Także super zakup. I następną rzeczą, już Wam pokazuję, jest kolejny kryształ. Bardzo piękna, duża misa, ale widywałam już większe. Tylko z większymi pewnie miałabym problem, żeby je przywieźć do domu. Chociaż dzisiaj jechałam z mężem, wracaliśmy autem, więc nie było problemu z jakimiś też cięższymi rzeczami. Słuchajcie, misa kosztowała 4 euro. Również ma ten rant taki, widzicie, nieregularny, który się już u mnie zdarzał. Ostatnio w ogóle często widuję takie. Widocznie się jakoś tak wysypały na flomarkach. No i zobaczcie, czy nie jest przepiękna. Oglądałam ją wszędzie, wszędzie jest idealna, nie ma jakiegoś uszczerbku. No chyba, że nie zauważyłam, ale wydaje mi się, że jest ok. Wszystko bardzo ładna, bardzo, bardzo ładna. Za 4 euro mega zakup. Słuchajcie, widziałam jeszcze wazon przepiękny, ale niestety był uszkodzony. Był bardzo ciężki, bardzo ładny. I ostatnia rzecz. Ostatnią rzecz jest Limoges, francuska porcelana. Słuchajcie, trafiła mi się pierwsza. Jeszcze takiej porcelany nie mam. Jest to taka typowa bomboniera. Zaraz Wam ją pokażę, jak ona wygląda spod spodu. Tu się ją tak otwiera.
Tu wygląda tak. Jest taka złocona na rancie. A z drugiej strony wygląda tak. O. Jest taka kwiatuszki, potem ma taki pasek kobaltowy i złoty, a od spodu pisze o właśnie tak, Limoges, czyli francuska porcelana. Śmieszna kompletnie cena, bo taka bomboniera może kosztować, myślę, że od 30 euro wzwyż, może i nawet więcej, pewnie zależy od danego produktu. Ja za nią dałam 3 euro, więc w ogóle masakra. No ale tak czasami jest. Ktoś nie wie, co sprzedaje, to niestety tak to wygląda. No i tyle. Flohmarkt był super. Bardzo mi się podobało, była piękna pogoda, zresztą widzieliście, rano wychodziłam o 7, trochę po 7 wychodziłam z domu, to już było widać, że będzie ciepło i że będzie fajnie. A jak ludzie wiedzą, że będzie ładna pogoda, to też przyjeżdża dużo tych wystawców, dużo sprzedawców, mają dużo towaru, bo wiedzą, że im się nie zniszczy, bo nikt nie będzie padać, więc jest dużo fajniej, po prostu wiadomo, że się coś znajdzie, coś fajnego kupi, bo zawsze coś człowiek znajdzie, nie? Dzisiaj trochę się obkupiłam. No, dzisiaj się trochę obkupiłam, ale słuchajcie, to są takie rzeczy za niewielkie pieniądze, że trochę strach, nie ma co zostawiać tego w ogóle na Flohmarkcie. Trzeba brać, trzeba kupować, bo to są piękne rzeczy za niewielkie pieniądze, nie? Więc, ale nie zawsze się tak trafia. Nie zawsze się tak trafia, ale dzisiaj się trafiło, bardzo się cieszę. Myślę, że teraz przez te 2 miesiące będą fajne na pewno Flohmarkty, chociaż będzie mniej ludzi, bo dużo ludzi na wakacje wyjedzie, ale będzie pewnie dobra pogoda. Także mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam sprawiłam przyjemność chodzeniem po Flohmarkcie. Zrobiłam Wam fajny spacerek ze mną. Witam. Zapraszam Was za tydzień. Nie wiem, czy to będzie Flohmarkt, czy to będzie pchli targ pod dachem, ale na pewno coś tam nakręcę i widzimy się za tydzień. No. Także miłego, miłego tygodnia. Pa!